I lied, it's drum and bass, what you gonna do?
Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ukryć pozycję Moje bieżące dokumenty, znajdującą się tutaj. Poradnik na pewno przyda się osobom, które chcą mieć troszeczkę prywatności. Jest to bardzo proste. Na początku klikamy prawym przyciskiem myszy na pasek zadań i wybieramy właściwości. Przechodzimy do zakładki menu Start, następnie dostosuj i przechodzimy do zakładki zaawansowane. Teraz wystarczy, że odklikniemy pozycję Wyświetl moje ostatnio otwierane dokumenty. Klikamy OK, zastosuj i jeszcze raz OK. Teraz sprawdzimy, czy po tej opcji nie ma żadnego śladu. Jak widzicie, operacja się udała. Myślę, że poradnik się Wam przydał. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do odwiedzania mojej strony oraz do subskrypcji mojego kanału na YouTube.